Dobry wieczór, Patryk Szulc. Witam Państwa w najnowszym podsumowaniu wydarzeń z polskiej przestępczości zorganizowanej Mafia News. W dzisiejszym odcinku między innymi o pozbyciu się gangstera ze Słupska, w którego sprawie zatrzymano już dziewięć osób, oraz o odejściu osławionego członka grupy mokotowskiej Zbigniewa C., pseudonim Dax, a także o zatrzymaniu znanego adwokata z Trójmiasta Marcina D. do sprawy SKOK Wołomin. Zapraszam. Zlikwidowany gang Trapeza. W realizacji warszawskiego C B S P zatrzymano dwadzieścia dwie osoby, z których piętnaście podejrzewa się o udział w zorganizowanej grupie przestępczej, a jedną, to jest Krzysztofa B., pseudonim Trapez, o kierowanie nią. Gang miał produkować, przemycać i wprowadzać do obrotu znaczne ilości narkotyków. W toku czynności przejęto trzydzieści kilogramów narkotyków, głównie marihuanę, ale także amfetaminę oraz mniejsze ilości haszyszu i kokainy. Grupa miała działać w Warszawie i okolicach od dwa tysiące szesnastego roku, a część narkotyków sprowadzała do Polski z Holandii za pośrednictwem sprawdzonych kurierów. Na poczet przyszłych kar zabezpieczono pieniądze i mienie o wartości ponad czterystu tysięcy złotych. Sprawa ma charakter rozwojowy, nie wyklucza się kolejnych zatrzymań.
Łapówka za ustawienie przetargu. Krakowskie C B A ujęło trzy osoby powiązane z jedną ze stołecznych spółek. Osoby te miały dokonać darowizn na wskazane fundacje bądź obiecać korzyść majątkową w zamian za pomoc byłego senatora w korzystnym rozstrzygnięciu przetargu na zakup gruntów pod budowę Centrum Autyzmu. Obiecana łapówka na ten cel wyniosłaby milion złotych. Zarzuty w sprawie dotyczące pośrednictwa w załatwianiu spraw i powoływaniu się na wpływy w zamian za korzyści majątkowe usłyszało już dwadzieścia jeden osób. Wśród nich znalazł się były senator ósmej kadencji.
Kolejna odsłona krakowskiego śledztwa dotyczącego powoływania się na wpływy w instytucjach rządowych i samorządowych. Tym razem agenci C B A z Krakowa zatrzymali trzy osoby, które wręczyły łapówkę. Pieniądze trafiły do jednej z fundacji byłego senatora. W zamian liczyli na pozytywne rozstrzygnięcie kontraktu dla spółki, którą wówczas reprezentowali. Zatrzymane osoby trafią do prokuratury.
Piramida finansowa, kolejne zatrzymania. Funkcjonariusze C B A delegatury w Poznaniu zatrzymali dwie osoby w śledztwie dotyczącym zorganizowanej grupy przestępczej, która miała działać na terenie całej Polski. W wyniku prowadzonego przez nią procederu ponad dwa tysiące osób straciło co najmniej sześćset milionów złotych. Straty czterech funduszy inwestycyjnych zamkniętych aktywów niepublicznych, które stanowiły podstawę piramidy finansowej, wyniosły dziewięćdziesiąt milionów złotych. W sprawie zatrzymano do tej pory dwadzieścia sześć osób i odzyskano mienie wartości czternastu milionów.
Funkcjonariusze z poznańskiej delegatury Centralnego Biura Antykorupcyjnego zatrzymali kolejne osoby do śledztwa związanego z powstaniem i prowadzeniem czterech funduszów inwestycyjnych zamkniętych aktywów niepublicznych. W wyniku działań zorganizowanej grupy przestępczej ponad dwa tysiące osób straciło sześćset milionów złotych. Zatrzymani współpracowali z byłym pracownikiem jednego z domów maklerskich, który w ręce C B A trafił już wcześniej. Ich współpraca polegała na wyprowadzaniu z tychże funduszów pieniędzy. Zatrzymane osoby trafią do prokuratury regionalnej w Łodzi, tam usłyszą zarzuty.
Wielkie straty zakładów chemicznych Police. Cztery osoby ujęte ostatnio przez C B A w Szczecinie miały działać na szkodę zakładów chemicznych Police S A. Spółka straciła w ten sposób ponad osiemdziesiąt siedem milionów złotych. Zatrzymane osoby związane są z wrocławską firmą handlowo-inwestycyjną, która zbywała na rzecz zakładów chemicznych Police akcje African Investment Group S A. Wartość akcji najprawdopodobniej zawyżono na potrzeby transakcji, dopuszczając się w ten sposób oszustwa.
Agenci ze szczecińskiej delegatury Centralnego Biura Antykorupcyjnego prowadzą śledztwo dotyczące między innymi oszustwa na szkodę zakładów chemicznych Police, opływające na kwotę ponad osiemdziesięciu siedmiu milionów złotych przy zawarciu i wykonywaniu umowy na sprzedaż akcji senegalskiej spółki African Investment Group. Do tej sprawy zatrzymaliśmy cztery osoby, byłego prezesa i trzech udziałowców jednej z wrocławskich spółek. Podczas śledztwa ustalono, że do oszustwa doszło między innymi poprzez zawyżanie wartości senegalskiej spółki. Zatrzymane osoby trafią do prokuratury w Szczecinie, tam usłyszą zarzuty.
Wyłudzono przeszło siedemset milionów złotych. Białostockie C B A zatrzymało kolejną osobę podejrzaną o udział w zorganizowanej grupie przestępczej trudniącej się wyłudzaniem podatku V A T w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące szesnastego w ramach tak zwanej karuzeli V A T. Gang dokonywał fikcyjnego obrotu paliwami i naraził w ten sposób Skarb Państwa na straty ponad siedmiuset milionów złotych. Do sprawy łącznie zatrzymano już trzynaście osób. Skok Wołomin, nowe śledztwo. C B A ze Szczecina i Krakowa zatrzymało trzy osoby do nowego śledztwa w sprawie Skok Wołomin. Są to znany adwokat z Trójmiasta Marcin D., menadżer oraz urzędnik państwowy wysokiego szczebla, będący dawniej podsekretarzem stanu w Ministerstwie Skarbu Państwa. Obecne postępowanie dotyczy nadzoru nad działalnością Skok Wołomin w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące czternastego oraz powoływania się na wpływy w instytucji państwowej.
Współpraca delegatur Centralnego Biura Antykorupcyjnego ze Szczecina i Krakowa doprowadziła do zatrzymania trzech osób, znanego trójmiejskiego adwokata, byłego podsekretarza stanu w Ministerstwie Skarbu Państwa, który pełnił tę funkcję w latach dwa tysiące czwartym do dwa tysiące piątym i przedstawiciela jednej z warszawskich firm. Śledztwo ma związek z powoływaniem się na wpływy w jednej z instytucji państwowych, a także nadzoru nad SKOK Wołomin. Funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego przeszukują miejsca związane z zatrzymanymi. Wszyscy oni trafią do prokuratury regionalnej w Szczecinie, tam usłyszą zarzuty.
Organizowali nielegalne przekroczenie granicy. Nadodrzański Oddział Straży Granicznej doprowadził do rozbicia grupy przestępczej, która zajmowała się przygotowywaniem nielegalnego przekroczenia polskiej granicy przez cudzoziemców. Zatrzymano sześć osób, polskie małżeństwo i czterech obywateli Ukrainy. Członkowie gangu zarejestrowali w Polsce ponad dwanaście tysięcy fałszywych oświadczeń o zatrudnieniu cudzoziemców. W toku czynności zabezpieczono sprzęt elektroniczny oraz pieniądze, warte kilkadziesiąt tysięcy złotych w różnych walutach. Małżeństwu za kierowanie grupą przestępczą grozi do dziesięciu lat więzienia. Zostali oni aresztowani na okres trzech miesięcy. Akt oskarżenia za przestępstwa podatkowe. Do Sądu Okręgowego w Lublinie trafił akt oskarżenia wobec zorganizowanej grupy przestępczej, która wystawiała nierzetelne faktury V A T i wyłudzała podatki. Oskarżonych zostało piętnaście osób, którym przypisuje się siedemdziesiąt sześć przestępstw. Śledczym udało się zabezpieczyć faktury wystawione na kwotę dwudziestu dwóch milionów złotych. Obracali metalami szlachetnymi, trafili przed sąd.
Śląski Wydział Zamiejscowy Prokuratury Krajowej złożył w Sądzie Okręgowym w Bydgoszczy akt oskarżenia przeciwko organizatorom karuzeli podatkowej, w ramach której obracano metalami szlachetnymi. Dziesięć osób miało tworzyć zorganizowaną grupę przestępczą i wprowadzać do obrotu złoto oraz srebro niewiadomego pochodzenia, z wykorzystaniem fikcyjnych podmiotów gospodarczych. Uszczuplenia podatkowe wynikające z procederu oszacowano na dwa i trzy dziesiąte miliona złotych. Oskarżonym grozi do dziesięciu lat za kratkami. Zginął narkotykowy gangster. W lesie pod Słupskiem znaleziono ciało czterdziestosześcioletniego mężczyzny. Jak informowały początkowo media, miał on być byłym żołnierzem służb specjalnych. Okazało się jednak, że jest to znany policji gangster, który niegdyś kierował narkotykową grupą przestępczą. Do sprawy zatrzymano dziewięć osób. Trzy z nich usłyszały zarzut zabójstwa, a pozostali między innymi posiadania narkotyków i broni palnej. Podejrzani nie przyznają się do winy. Odszedł Zbigniew C. pseudonim Dax. W czwartek dwunastego grudnia w godzinach wieczornych odszedł Zbigniew C. pseudonim Dax, znany członek brutalnego gangu mokotowskiego. Wcześniej został zwolniony z odbywania kary ze względu na zły stan zdrowia. Chorował na nowotwór węzłów chłonnych. To wszystko w tym wydaniu programu Mafia News. Dziękuję za uwagę. Na kolejne zapraszam już niebawem. Patryk Szulc. Nagranie zostało zrealizowane przy pomocy C-Sound Studio w Łodzi.